Szczęść Boże, siostra Renata, Franciszkanka od Cierpiących. Witam Was bardzo serdecznie na drugim już naszym spotkaniu, w którym Franciszkanki dzielą się takim swoim spojrzeniem na, swoimi przemyśleniami na temat Wielkiego Postu. Dzisiaj chciałabym powiedzieć o takiej przestrzeni na zewnątrz i wewnątrz nas samych, o takim zauważaniu i przeżywaniu uważnym tego naszego czasu, które myślę będzie bardzo cenne dla tych, którzy już podjęli jakieś zobowiązania czy wyrzeczenia w czasie Wielkiego Postu, ale też i dla tych, którzy nie mieli jeszcze czasu, możliwości, czy może nawet chęci, żeby się nad tym zatrzymać. Chciałabym powiedzieć o ciszy, o ciszy wewnętrznej i ciszy zewnętrznej, a więc o, również o wewnętrznym i zewnętrznym milczeniu. Takie milczenie i takie poszukiwanie ciszy jest na pewno postawą. Tak naprawdę świat i inni nie muszą w ogóle widzieć i wiedzieć o tym, że jest to jakieś nasze postanowienie, że jest to jakieś nasze poszukiwanie w czasie tego Wielkiego Postu. Bo, bo co możemy robić, żeby tę, tę, tę ciszę przywoływać w sobie? Wydaje mi się, że bardzo ważne są takie dwa, są dwie takie fundamentalne sprawy. Pierwsza to są nasze rozmowy. Czy my naprawdę musimy, czy osobiście, czy telefonicznie, tak dużo rozmawiać i czasami tak dużo mówić? Naprawdę często się nie kontrolujemy w ilości i jakości tych rozmów. Dlatego, że one często nie tylko są niepotrzebne, ale wręcz szkodliwe, bo są, idą w stronę osądu, w stronę mm, oceny drugiego człowieka, która jest, delikatnie mówiąc, no, niedobra i nieprzychylna. Druga rzecz to jest taka uważność, jeśli chodzi o przeżywanie naszego takiej czasu w codzienności, uważność na to, co oglądamy, na telewizję, na internet, na to, na co patrzymy, czy musimy oglądać ten film, czy musimy surfować po internecie, czy akurat teraz jest mi to potrzebne i czy jestem w stanie sobie powiedzieć, że nie, niekoniecznie, nie teraz, po prostu nie chcę. Bo cisza jest takim, takim głębokim tak naprawdę przebywaniem z samym sobą.
Myślę sobie często, że i tak to po prostu jest, że jeżeli się kogoś lubi, jeżeli się kogoś kocha, to przebywanie z nim w jego obecności nas nie krępuje nawet wtedy, kiedy nic nie mówimy, kiedy po prostu jest cisza. Czasem słyszymy, o jak miło jest pomilczeć z tobą, czy z wami. I to nie jest krępujące. Natomiast y, warto zauważyć, czy ta cisza y, nie jest krępująca dla nas samych, kiedy jesteśmy sami, a więc czy kochamy samych siebie, bo czujemy się lub nie czujemy się dobrze sami ze sobą w ciszy, we własnej obecności. Myślę, że to jest bardzo cenne mm, doświadczenie i y, warte, żeby się temu przyjrzeć, y, jakby zająć, zwrócić na to uwagę. Na pewno w ciszy, nie w chaosie i nie w hałasie, te, te dwa wyrażenia łączą się ze sobą. W ciszy przemawia Pan Bóg. Najczęściej właśnie tam przemawia, właśnie tak. W ciszy słyszymy własne sumienie. W ciszy słyszymy wreszcie natchnienia, czyli taki, taki subtelny głos Pana Boga. My naprawdę mamy Boga w sercu. Cisza daje nam też możliwość i chęć do po prostu pogłębionej modlitwy, chęć słuchania, czytania Słowa Bożego i rozważania go właśnie w spokoju i w ciszy, w takim trochę odizolowaniu od tych zewnętrznych bodźców, które nas bar- bardzo bombardują w codzienności. Myślę, że jeśli tylko, jeśli tylko chcemy poświęcić trochę uwagi temu, co przed chwilą powiedziałam, a więc, a więc takiemu wewnętrznemu i zewnętrznemu milczeniu, będzie to na pewno może nawet odkrywcze dla nas samych i będzie to takim przyczynkiem do tego, żeby coraz bardziej odkrywać Pana Boga po prostu w sobie, wokół siebie, w drugich, w tym świecie. Coraz bardziej przyglądać się samemu sobie, żeby coraz bliżej być Pana Boga najzwyczajniej.